Ja se teraz tu spokojnie zacznę od rysunku technicznego. Może nie tak fest technicznego, ale żebym wiedział, które śrubki gdzie były. Gdzieś to se tu naszkicuję. Na szybko. Żeby później nie mieć jakichś tam problemów, że coś gdzieś było nie tak. I wszystko co ładnie teraz tutaj podpiszemy, wszystkie śrubki, nakrętki, która gdzie była, wykręcimy. Tu se to ładnie ponumeruję. Teraz jeszcze napiszemy śruby. Torksy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć śrub. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tych też jest 6. 1, 2, 3, 4, 6. Teraz tak będziemy to robić. No i tu sobie powbijam śruby, tu torksy, oznaczenie śruba, puste kółko, torks z takim kurde <laughs> pentagramem w środku. Także tak to będzie wyglądać i tak będziemy rozbierać wszystkie po kolei części silnika, jakie teraz tutaj się znajdują. To jest ten moment, w którym muszę uważać, gdzie, kiedy jaką śrubkę odkręcam. Bo wszystko później musi wrócić na swoje miejsce. Postanowiłem to w myśl zasady, tak jak się rozkręca głowicę. Na krzyż to będziemy rozkręcać, popuszczać, żeby tu się nic nie pokrzywiło. I nie wiem, od czego zacząć, kurde, czy najpierw od śrub, czy od torksów. No chyba najpierw zacznę od śrub. No i mamy wszystko popuszczone. Teraz to odkręcimy. A mi się to olejem zaleje.
No, to jest szósta. Finalnie wygląda to tak. Trochę się pobrudziło, ale wszystko ładnie opisane. Pytanie, czy to gdzieś jeszcze coś trzyma? Nie, to całe wyszło. O. Powiem wam, że to małe ustrojstwo w cholerę <laughs> waży, kurde, ciężkie. Jak ja pierdolę. Dobra. To jest całe z oleju, ja sobie tu muszę zrobić miejsce jakieś takie, żeby mi to nie kapało na ziemię. Gdzieś coś z czegoś. O, tam widzę karton. Kochani, sprawa teraz wygląda tak. Ja mam tutaj duży kawałek kartonu. Michał mi mówił, żeby każda śrubka, która jest tu wkręcona, miała swoje miejsce. Dlaczego? Dlatego, że te całe tłoki chodzą na tym całym wale korbowym i one tam w tym miejscu mają, z tego co pamiętam, co kojarzę, takie ni to blaszki, no nie wiem jak to się fachowo nazywa. I one się z czasem wycierają pod siebie, czyli jak silnik tak zwany jest dotarty i tak dalej, to te blaszki no są w tym miejscu, gdzie są i one tam mają być, bo to się równomiernie gdzieś tam wycierało. Jak będziemy to składać z powrotem, to jeżeli na przykład zostanie ten wał, to i te blaszki będą musiały zostać i to wszystko musi być tak jak jest. Czyli jak z fabryki wyjechało, tak to trzeba będzie później z powrotem skręcić. Dlatego ja też mam ten karton. Ja se tu namaluję cały ten silnik i celowo wziąłem duży kawałek, żeby to w skali prawie 1 do 1 odmalować i po kolei będę wbijał, gdzie jakie śrubki były, gdzie coś się znajdowało. Jest to bardzo ważne, jest to bardzo ważny moment teraz, ponieważ jeżeli ja na przykład z tego wezmę blaszkę, dam tu, albo z tego tu i gdzieś to podokręcam, to może mi po prostu tak mocno ścisnąć ten wał, że on mi się nie będzie obracał. A skąd wiem, że tak się dzieje? Michał opowiadał, bo sam se gdzieś tam jak Hondę składał, też taki błąd popełnił z tego co opowiadał, więc zwrócił mi na to uwagę, żebym właśnie w szczególności miał teraz kolejność i śrubek, i tych wszystkich części, żeby się tutaj nie popieprzyć, bo później trzeba będzie jeszcze raz to wszystko robić, a jak popatrzycie tu, no nie bardzo mi się chce cały ten silnik to wszystko rozkręcać, nie? Jeszcze raz robić, w razie gdybym się pomylił.
I myślę, czy tu drutami nie przywiążę tych części, tej dolnej części jak gdyby od tego tłoka. Robiłem sobie tutaj dziurki, że w momencie tak jak tu w te krzyżyki ponacinane będą szły śruby, a w te dziurki pójdą te takie obejmy. O, co tu jest. Czyli tam na przykład te dwie śrubki tak przykładowo pójdą na przykład tu, a tutaj już tą zielonym drucikiem całą tą obejmę, czy jak to się tam nazywa ten element, tu przyłożę i obwiążę drucikiem, także nie pomylę ani kolejności, ani co gdzie jak było. Poza tym ja widzę, że one tutaj są popodpisywane. Tu popatrzycie, mamy liczby jakieś, tu jest jakieś 38, 36, 36. Nie wiem, co to znaczy, co to są za oznaczenia, ale w razie W można sobie zrobić zdjęcie, chociaż tu jest 36, 38. Dobra, mniejsza z tym. Coś tu będziemy działać za chwilę, tworzyć. Bierzemy się za rozkręcanie.
Take it easy.